Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hellcase'a. Ostatnio otwieraliśmy tutaj te skrzyneczki z eventu tego zimowego. Dzisiaj mamy kolejne jakieś skrzynki zimowe, czyli Winter Front Cases, takie limitowane, które się kończą za 10 dni. Także sobie je potwieramy, jest ich 5. Ale jeszcze na samym wstępie chciałem przypomnieć, że film, jak i strona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Z kodem Svert masz 10% więcej przy doładowaniu i balans na otworzenie sobie jakiejś skrzyneczki. No i masz właśnie konkursik, co warto, na który bierze udział mało osób, bo bierze na razie udział 8 osób, a został tydzień na takie oto skiny. To jest za około 170 czy 180, to jest około dwie dyszki. Także możesz sobie wbijać, drugi link w opisie, 2 dolarki trzeba z tym specjalnym kodem, co jest tutaj, doładować. No i tutaj będziesz miał do otworzenia taką skrzyneczkę i przyjść tu będziesz miał, otwierasz ją i bierzesz wtedy udział. Także jak w coś wpłacasz i przy okazji chcesz sobie zgarnąć skinka, być może jak wygrasz, to zapraszam, bo dwie osoby tutaj wygrywają. Więc szansa spora, patrząc na to, że tylko kurde 8 osób bierze udział. Dobra, polećmy tutaj. Mamy najtańszą skrzynkę stąd, czyli Tundra Phantom. 2 dolarki, tak się prezentują tutaj procentowo skinki. Otwierajmy sobie ładnie. No i wygląda to w taki sposób. Ok. Flashback Arystokrata, Trigger. No i to nie jest nic na razie fajnego. Ostatni raz jej dajmy jakąś szansę, może akurat wleci coś. No nie wleciało nam nic ciekawego, więc może sobie tą skrzyneczkę zostawmy. Tutaj jest Winter Veil. 5 dolarków. Jest fajny procent na tego Gold Tufa. I na Cyrexa, rzecz jasna. Trzy skrzyneczki po 15. Wasteland Rebel. Okej, ale on coś tam warty jest, ale nam nie zwróciło otworzenia. Duality? Oj, gdyby Duality wpadło, to by było git, ale nie jest. Dobra, ostatnią szansę jej dajmy.
No i Rapidae. Ładny to jest skin, ale nie jest, ale jest prawie nic nie warty. Dobra, front, nie front, tylko Frost Spire 20 dolarów, to już jest kwota poważniejsza. Nawet kosę tutaj da się dropnąć i ktoś ją nawet dropnął w ostatnich 24 godzinach. Tak samo tą AWP Asimov, ty 0,4%. No to kurde, to brzmi, jakby miała mi w ręce wpaść. No może nie wpada, jest Commemoration, więc ładny skin. A, ale tutaj Jean w ogóle w Factory New wypadł. Dobra, one more. Asimov! Proszę bardzo, może to nie jest AWP, ale jest również kałaszek. I do tego Commemoration jeszcze tutaj jakiś w StatTraku wypada, więc tu już jest troszkę lepiej. Arctic Horizon. Kurde. 0,5% na Kukri, 0,4% na Stiletto, 0,6% na Black Laminate'a, 1% na Vaporwave'a, także jedna za 45 dolarków, otóż sobie też również 3, z których będziemy mieli. Oj, Golden Koi by był super. Uuu, ty! Traitor Factory New StatTrak 240 dolarów na No i patrzcie, i w takim momencie to my jesteśmy tutaj pierwsi w najlepszych dropach ostatnich 24 godzin. Razy 5 profit. No i to mi się podoba. Przejmujemy topkę. I patrz, i Printstream leci. Ocie panie. To jest troszeczkę mniej, ale to również nas daje na topkę. No panie, że jesteśmy. Nie no. Szefito. Szefito. Polećmy sobie jeszcze do najdroższej, czyli Hailstorma 95 dolarów, no prawie 400. Tiger Tooth na 0,1%. Uuu, MK Fate, ty, nie widziałem tego, MK Fate tutaj jest. 3. Jakby tutaj tak samo ze szczęściem nam weszło. Chrome Cannon, Meltdown, Starcade, nie wiem, co to jest w ogóle za Deagle, to jest chyba ten nowszy jakiś. No i tu już aż tak szczęście nam nie dopisało. By musiał coś oczywiście sprzedać. Sprzedajmy to.
Gdzie tutaj jest ten Winter? Winter Front Cases. I daj mi tego Hailstorma razy 5. Na sam koniec niech nam będzie Atomic Alloy, Atomic Alloy Chrome Cannon i Modern Hunter. Lipa straszna poszła. Tu się podziała straszna lipa. Jeszcze taką pojedynczą sobie otworzę. Player 2. To jeszcze raz. Electric Hive. Jak jest dobry stan, to jest git. A nie, to nawet w dobrym stanie aż tak nie ten. Nie chcę. No i znowu ten player 2. No to ewidentnie tamta skrzynka poprzednia nam dała o wiele, wiele lepiej. Ta tutaj nic nam nie chciała. Z takich ciekawszych rzeczy zarzucić. Arctic Horizon jednak topka. Topeczka. Revolver Fade. Dobra, ostatniej robimy bitwę za te 100 dolarków. O, Cyrex. A już było dobrze, było dobrze. Ale to ostatnia skrzynia nam nie chce dać. No i wbijaj, widzę, na ten konkursik, bo on się kończy za 8 dni. 8 osób bierze udział. Więc myślę, że jak i tak coś sobie wpłacasz na stronę, no to dodatkowo możesz mieć szansę coś zgarnąć. Postro. Dobra, dodajmy tutaj. Nie mam pojęcia co. Weźmy z tego advance, zróbmy po prostu bitwę. Nie wiem, co to jest za skrzynka, ale tak jakoś. Może wleci? Może wleci coś? Bot Adrian, bot Frazier. Oj, oj, oj. Ale dobra, na razie nieduża przewaga bota Adriana. Do nadrobienia, do nadrobienia. Oż kurde. No to będzie ciężki orzech do zgryzienia, żeby go tutaj prześcignąć. Tym bardziej, że jeszcze dalej nam ucieka, bo on dropi. No ja nie dropię.
No i nie wiem, co by się tu musiało wydarzyć, żeby to go wygrać z nim niestety tą bitwę. Czy niestety. Jakbym wygrał, to było na szczęście, ale teraz niestety przegrywamy chyba. Ostatnia skrzynka, jakaś kosa by musiała dupnąć. No i nie dupnie, no i nie dupnie. Ale 40 dolarów nam tu wpadło. No niestety wygrał sobie bot Frazier, my dostaliśmy oczywiście sobie tutaj wartagi, więc zawsze coś. No i możecie wtedy otwierać takie tutaj skrzyneczki. Nie pykło po naszej myśli dzisiaj zbytnio. Może w następnym odcinku coś nam lepiej pójdzie. Może się skupimy bardziej właśnie na tej skrzyneczce najdroższej. Bo ja wiem, że ona ma jakiś niewykorzystany potencjał w tym odcinku. Tamta poprzednia swój potencjał wykorzystała, ta no niezbyt. Niezbyt, niezbyt. Także widzu, pamiętaj oczywiście o konkursie, który masz tutaj na stronce i masz również kodzik Svert, który daje Ci 10% więcej przy wpłacie oraz balans na otworzenie jakiejś skrzyneczki, jeżeli jeszcze na stronce Cię nie było. Ja Ci dziękuję za obejrzenie odcinka. Słyszymy się oczywiście w następnym i cześć.